Cześć, witajcie. Już po maturach, mam nadzieję, że wszystko poszło super. Dzisiaj i na lekcji za tydzień omówimy sobie zadania otwarte z matury podstawowej. Zobaczymy, czy już pewnie sobie zobaczyliście, ale zobaczymy sobie jeszcze, w jaki sposób to rozwiązać. Może ktoś sobie nie patrzył, więc zachęcam do oglądnięcia tego odcinka i odcinka za tydzień. Tak jak powiedziałem, będziemy sobie omawiać zadania otwarte. Mam nadzieję, że wszystkim wszystko się udało i wyniki będą w granicach 100%. Zapraszam na czołóweczkę i lecimy z zadaniami. Zadanie 29. Rozwiąż nierówność x kwadrat minus 5x mniejsze bądź równe 14. No to sobie przenosimy 14 na lewo. Dodać, odjąć 14, mniejsze bądź równe 0. No i liczymy deltę. Tak, czyli 25 minus razy minus, czyli da nam plus 4 razy 14. 25 plus 56 jest 81. Pierwiastek z delty będzie równy 9. Zatem liczymy x1 i x2. x1 no to mamy 5 plus 9 nad 2, a x2 5 odjąć 9 podzielić na 2. Tutaj mamy 7, tutaj mamy minus 2. Rysujemy pomocniczy wykres ramiona paraboli w górę. Tutaj będzie minus 2, tutaj będzie 7. Ma być mniejszy bądź równy 0, zatem to będzie ten fragment. Zatem rozwiązanie naszej nierówności to jest, że x należy od minus dwójki domknięte, no bo mamy mniejsze bądź równe, do siódemki również domknięte. Zadanie 30. Wykaż, że dla każdych trzech dodatnich liczb a, b i c, takich, że a jest mniejsze od b, spełniona jest nierówność. Ok, zacznijmy sobie od wypisania założeń.
Wiemy, że a jest większe od 0, b jest większe od 0 i c jest większe od 0 i wiemy jeszcze, że a jest mniejsze od b. A jest mniejsze od b. Nasza teza brzmi tak, jak tutaj jest zapisana, czyli a podzielić na b jest mniejsze od a plus c podzielić na b plus c. I sobie zaprzeczamy temu, zrobimy sobie dowód nie wprost. A nad b jest większe bądź równe a plus c podzielić na b plus c. No i teraz możemy na naszej tezie działać, zatem sobie podziałajmy, możemy sobie przemnożyć na krzyż, tylko pamiętajmy, że to musimy razy to, wtedy nie musimy zmieniać kolejności naszej nierówności, tak? Nie musimy obracać. To wynika z tego, że gdy przemnożymy sobie najpierw przez b albo od razu przez b razy b plus c, no to nam się poskraca i u góry się odpowiednio podopisuje, przemnożymy, nie zmieniając tutaj znaku. Też nie zmieniamy znaku ze względu na to, że wszystkie liczby są dodatnie. Wiemy, że wszystkie tutaj liczby w mianowniku będą dodatnie, więc nie musimy się martwić o zmianę znaku. No to mamy a razy b plus c, sobie mnożymy na krzyż, większe bądź równe b a plus c. Oczywiście tutaj trzeba uważać z tym mnożeniem na krzyż w nierównościach, żeby tutaj coś nie pomieszać, ale to jest jak najbardziej poprawne, to jest implikacja z tego. Ok, no to przemnażamy przez nawias, AB plus AC jest większe bądź równe BA plus BC. BA jest równe AB, zatem możemy sobie skrócić. AC jest większe bądź równe BC. Skracamy przez C. A jest większe bądź równe B. No to jest ewidentna sprzeczność z założeniami. Sprzeczność. No i kończymy nasz dowód. Doszliśmy do sprzeczności z założeniami albo sprzeczności ogólnomatematycznej, ale tutaj doszliśmy do sprzeczności z założeniami, więc kończymy nasz dowód. Zadanie 31. Funkcja liniowa f przyjmuje wartość 2 dla argumentu 0, a ponadto f od 4 minus f od 2 jest równe 6. Wyznacz wzór funkcji f. No to ogólny wzór funkcji f, to jest funkcja liniowa, no to będzie f od x równe ax plus b. Wiemy, że f od 0 jest 2, no to zapiszmy sobie f od 0 jest równe 2 i jeszcze wiemy coś takiego. No to f od 4, no to będzie równe 4a plus b, a f od 2 będzie równe 2a plus b. Na początku sobie wyliczmy b, zastosujmy sobie to, podstawmy sobie do wzoru ogólnego. Zatem mamy, że 2 to się równa a razy 0, czyli po prostu nam się zeruje, będzie b. No to mamy od razu policzone b, zatem możemy to b sobie podstawiać do f od 4 i f od 2. No to mamy 4a dodać 2, a tutaj mamy 2a dodać 2. Podstawiamy do naszego założenia tutaj tego i liczymy, patrzymy, co nam się stanie. F od 4 odjąć f od 2 to się równa 6. F od 4 policzyliśmy sobie, 4 dodać 2, odjąć, tutaj musimy pamiętać o nawiasie, f od 2 jest 2a dodać 2, to się równa 6. 4a dodać 2, odjąć 2a, odjąć 2, to się równa 6. Widzimy, że nam dwójka się wyzeruje. 4a odjąć 2a jest 2a, to się równa 6, dzielimy na 2, zatem a jest równe 3. No to już możemy sobie napisać wzór ogólny funkcji f od x. A jest 3, zatem mamy 3x plus 2. Zadanie 32. Rozwiąż równanie. No to dobra, na początku sobie tylko napiszmy sobie założenie, co tutaj nie może być. 3x odjąć 2 musi być różne od 0, no bo to jest w mianowniku. Zatem 3x jest różne od dwójki, x jest różne od 2 trzecich. Bardzo ważne są założenia, bo tutaj nie możemy sobie pod x podstawić 2 trzecie, no bo nam się mianownik wyzerował, a wiemy, że przez 0 dzielić nie możemy. I teraz sobie możemy już spokojnie przemnożyć przez ten mianownik. No to mamy 3x dodać 2, to się równa 4 odjąć x, oczywiście w nawiasie, razy 3x odjąć 2. No to dobra, przemnażamy sobie nawiasy. 4 razy 3x jest 12x, odjąć 8, odjąć 3x kwadrat, dodać 2x. No to sobie przenosimy wszystko na lewo, czyli będzie 3x kwadrat. Patrzymy teraz na, tutaj mamy 3x, 12x, dodać 2x jest 14x, 3x odjąć 14x jest minus 11x. Jest minus 8, czyli dodajemy ósemkę plus 10. To się równa 0. No i liczymy deltę. 121 odjąć 4 razy 3 razy 10, zatem odjąć 4 razy 3 jest 12, razy 10 120. To się równa 1. Pierwiastek z jedynki jest 1, no to liczymy x1 i x2. x1 no to jest 11 dodać 1 na 6, a x2 11 odjąć 1 podzielić na 6. No tutaj będziemy mieli 12 na 6, czyli 2, a tutaj mamy 10 szóstych, czyli inaczej mówiąc 5 trzecich, czyli 1 i 2 trzecie, tak? Bo 3 razy 1 jest 3 plus 2, 5 trzecich. Zatem rozwiązanie naszej nierówności to jest 1 i 2 trzecie i 2. Gdyby nam wyszło jakimś, przez przypadek, tak? Gdyby nam wyszło, albo nie przez przypadek, po prostu, gdyby nam wyszło 2 trzecie, no to byśmy musieli odrzucić, tak? No bo nam wypada z naszej dziedziny, tak? Z naszego zbioru rozwiązań nam wypada, no bo nie może być to 2 trzecie, no bo wtedy by się mianownik zerował, ale nam nie wyszło 2 trzecie, więc spokojnie te dwie liczby są rozwiązaniem tego naszego równania.